Słuchajcie, przyjechał czternastolatek z podejrzeniem wstrząśnienia mózgu. A co się stało?
Diklofenak, ketoprofen, twoja stara to kartofel, my znachorzy, z nami nie będziecie chorzy. Znachorzy, serial oparty na faktach autentycznych.
Zemdlał podczas meczu. Skoro jest sportowcem, to może sprawdźmy, czy nie bierze erytropoetyny. Wątpię. Zróbcie tomograf i pobierzcie płyn mózgowo-rdzeniowy. A morfologia jak wyszła? Podwyższone C R P. A zrobiliście wywiad z rodzicami? Jest sierotą. To pogadaj z jego opiekunem. Paweł, możemy na słówko? Jasne. Podobno spotykasz się z Anią. Chcę, żebyś wiedział, że życzę wam jak najlepiej. Ale jeśli ją zranisz, to uważaj. Podłoga w szpitalu jest bardzo śliska. Maciek, stan tego chłopaka się pogorszył. Dostał drgawek. Ciśnienie rozkurczowe spada. Co to oznacza? Że jest niskie. Podaj mu fludrokortyzon. Słyszałem, że zaczęłaś się z kimś spotykać. Szybko się podniosłaś po stracie naszego dziecka. Jesteś bezczelny. Wiki? Przyszły wyniki pacjentki spod trójki. I co wyszło? Zespół Ushera. To by wyjaśniało utratę słuchu. Mmm, Kalifornia. Tomek? Co ty śpiewasz? Kalifornia White'a, a co? Kalifornia White'a, a Kalifornia White'a, a... Anka? Podaj interferon temu czternastolatkowi. Podejrzewam, że ma zapalenie kalifornijskie.